Witam Was, rezydenci zła. Minęło już nieco czasu od debiutu ósmej części Resident Evil, więc to idealny moment, aby dostarczyć Wam materiałów tematycznych, w których opowiemy o postaciach, potworach i lokacjach w świecie gry. Na dobry początek zaczniemy od tajemniczej, lecz mocno przygnębiającej historii Donny Beneviento. Wątki paranormalne w uniwersum Resident Evil to rzadkość, a jest to bez wątpienia ciekawy temat dla większości graczy. Zainteresowani, co dla Was przygotowaliśmy? W takim razie zapraszam do oglądania. Donna jest ostatnim żyjącym członkiem szlacheckiego rodu Beneviento, który miał powiązania z rodziną Berengario. Ród ten specjalizował się w rzeźbiarstwie oraz konstrukcji lalek artystycznych i posiadał duże wpływy na okolicznych terenach. Jako mała dziewczynka Donna była cicha, nieśmiała, nieco wycofana, gdyż wstydziła się pokazywać publicznie ze względu na bliznę, którą nosiła na twarzy. Zatroskany ojciec, widząc cierpienie swojej córki, postanowił zrobić to, co umiał najlepiej i stworzył wyjątkową lalkę dla Donny. Marionetka nosiła kwiecistą, białą suknię ślubną i elegancki naszyjnik, a jej twarz przypominała półksiężyc i słońce, symbol rodu Beneviento, który miał odzwierciedlać fantazję i rzeczywistość, a także ciemność Donny i jaskrawą biel Angie. Od tej pory dotrzymywała towarzystwa dziewczynce, która używała jej do komunikacji z innymi osobami. Niestety w pewnym okresie jej życia, najprawdopodobniej około 1996 roku, w niewyjaśnionych do końca okolicznościach rodzice dziewczynki zmarli. Z grafik koncepcyjnych, które przedstawili nam twórcy, możemy wyczytać, iż cała rodzina Beneviento, oczywiście poza Donną, z jakiegoś powodu popełniła zbiorowe samobójstwo i rzuciła się w wodospad. To właśnie po tym zdarzeniu Donna całkowicie odcięła się od świata zewnętrznego. W swoim domu spędzała większość czasu, doskonaląc swoje zdolności lalkarskie, brzuchomówstwo oraz znajomość botaniki. Jednak samotność, traumatyczne przeżycia oraz dyskryminacja otoczenia odcisnęła piętno na psychice dziewczyny, która tak bardzo pragnęła iskierki nadziei.
Z czasem Donna zaczęła wyrastać na piękną i atrakcyjną kobietę, jednak wciąż nie potrafiła pogodzić się ze śmiercią swoich rodziców i wolała towarzystwo lalek niż żywych ludzi. Była zżyta ze swoją lalką Angie do tego stopnia, że miały nawet wspólny obraz pozbawiony niedoskonałości Donny. Jej cierpienie oraz izolację zauważyła i wykorzystała matka Miranda, którą mieszkańcy wsi i okolicznych terenów czcili niczym bóstwo. W swej dobroci adoptowała Donnę oraz przekazała jej pewien dar. Był to pasożytniczy organizm, który wchłonął pleśń, dzięki której zarażony zyskiwał niesamowite zdolności. Jak dowiadujemy się z notatek ogrodnika rodziny Beneviento, dla Donny był to najszczęśliwszy dzień życia. Jednakże to nie pierwszy raz, gdy Miranda mieszała się do jej rodziny. W latach 50. Bernadetta, siostra Donny, padła ofiarą matki Mirandy, która na niej eksperymentowała. Ostatecznie dziewczynka zmarła. Cudowny dar to tylko pretekst Mirandy, by prowadzić swój kolejny eksperyment. Ciało Donny miało posłużyć jako swojego rodzaju naczynie dla zmarłej córki Mirandy. Niewiele brakowało, a tak by się stało, lecz pasożyt w ciele Donny zaczął pogłębiać jej chorobę psychiczną, więc matka Miranda straciła nią zainteresowanie. Pasożyt nie wywołał gwałtownych mutacji w jej ciele, lecz zagnieździł się na jej twarzy w miejscu, gdzie wcześniej miała bliznę. Naruszył prawidłowe funkcjonowanie mózgu i urósł do tego stopnia, że Donna straciła swoje prawe oko i została jeszcze bardziej oszpecona. Do 2021 roku Donna, jako przedstawicielka rodziny Beneviento, wchodziła w skład rady pod nadzorem matki Mirandy, gdzie wspólnie kontrolowali cały region i podejmowali ważne decyzje dla społeczności. 9 lutego o świcie miało miejsce spotkanie czterech lordów, gdzie Miranda skrystalizowała ciało porwanej córki Ethana i Mii, a jej fragmenty wręczyła każdemu z członków rady. Zaledwie kilka godzin później znów się spotkali, gdzie zaczęli omawiać los schwytanego Ethana. Donna przez całe spotkanie była milcząca, ale chętnie komunikowała się przez Angie. Po ucieczce Ethana każdy z lordów wrócił do swojego domostwa.
Wait, do those freaks have Rose?
Po pokonaniu Lady Dimitrescu Ethan był zmuszony wkroczyć do mglistej doliny, aby ratować swoją córkę Rose. Plotka głosi, iż każdy, kto zapuścił się do doliny, już nigdy z niej nie wracał. Musiał jednak to zrobić, aby odzyskać flakon z fragmentem ciała swojej córki, który posiadała sama Donna Beneviento, drugi lord ślepo wierny matce Mirandzie.
Kobieta słynęła z tego, iż uwielbiała dręczyć swoje ofiary, wywołując u nich różnego rodzaju halucynacje i nie inaczej było w przypadku Ethana, który widział swoją zmarłą żonę. W pewnym momencie, by odblokować przejście, musiał przekazać część swoich wspomnień, czyli fotografię ukazującą najlepszą chwilę jego życia. Gdy dotarł do rezydencji i przekroczył próg piwnicy, dostrzegł flakon, który spoczywał na nogach lalki Angie. Jak się okazało, to było tylko złudzenie, a Ethan musiał zmierzyć się z koszmarem, który zaserwowała mu Donna Beneviento. Rozwiązał zagadki oraz zdołał uciec przed monstrum. Jednak w trakcie tych halucynacji Ethan odkrywa również, iż jego żona skrywa przed nim pewną tajemnicę.
Please, Ethan, listen to me. I didn't want to keep it from you.
Mia?
I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family.
Mia, what are you talking about?
I love you both so much. I had to. I had to do it.
Na tle pozostałych lordów oraz ich zdolności Donna wydaje się bardzo kruchą osobą, nic bardziej mylnego. W pewnym momencie po przyjęciu pasożyta udało się jej wyhodować rośliny, żółte kwiaty, które zawierały cząstkę mutagrzyba. Gdy urosły, zaczęły rozpylać pył z cząstkami pleśni. Jeśli ktoś znajdował się w ich pobliżu i wdychał pyłki, stawał się potencjalną ofiarą, gdyż Donna mogła wywoływać halucynacje u zainfekowanej osoby. Jak czytamy w notce od ogrodnika, Donna kazała zasadzić takowe na grobie panny Klaudii, gdzie grób znajdował się dosłownie przed wejściem do domu Beneviento, więc każdy, kto dotarł do rezydencji, był już zainfekowany. Do tego Donna podzieliła się swoim pasożytem z innymi lalkami, a w ich wnętrzu znajdowały się różne ostre narzędzia. Kontrolowała je i tym samym tchnęła w nie życie, a dzięki Angie wiemy, jak szaloną osobą stała się Donna Beneviento.
Tick tock! Your life's on the line.
Cała sekcja, w której musimy znaleźć Angie, jest niezwykle dziwna. Oczywiście naszym celem jest dorwanie lalki i wbicie w jej czoło nożyczek 3 razy, aż do końca halucynacji. Jednak jej ucieczka przed Ethanem oraz ślady krwi na ścianach mogą sugerować, że to Ethan był agresorem dla samej Donny Beneviento. Ethan w szale i pod wpływem halucynogennych kwiatów nie zdawał sobie sprawy z tego, co robi, ostatecznie mordując Donnę Beneviento.
Po traumatycznych przeżyciach zabrał pojemnik oraz lalkę Angie, a w kieszeni znalazł fotografię, na której odwrocie pojawił się napis „Dbaj o naszą małą Rose”. Najwidoczniej pod maską szaleństwa oraz rozpaczy Donna ostatecznie sprzyjała Ethanowi i rozumiała jego walkę o dziecko, a jej wcześniejsze zachowanie może nam dawać wiele do myślenia. Gdy pokonamy koszmary, jakie serwuje nam Donna, upuści ona Angie, którą chętnie odkupi od nas Duke za 28 tysięcy leja.
Ah, Miss Angie. Just adorable. Porcelain dolls are very popular, you know.
Ale to nie jedyny skarb, jaki możemy zdobyć na tym obszarze. Grobowiec rodzinny również skrywa ciekawe fanty. Aby zdobyć kielich, należy po sekcji w domu wrócić na cmentarzysko. Tam znajdziemy fragment płyty nagrobnej, który łączymy z drugim fragmentem na grobowcu. Zanim jednak to się stanie, czeka Was poważne starcie z bossem, więc warto się przygotować. Kielich pogonimy u handlarza za 18 tysięcy. Jeśli wciąż Wam mało fantów, warto znaleźć kulę Słońca i Księżyca w ogrodach Beneviento, którą wykorzystacie w labiryntowej zagadce. Zagadka znajduje się w domu ogrodnika, a onyksowa czaszka jest warta aż 15 tysięcy. Jednak to wciąż nie wszystko. Warto zapolować na antyczną lalkę Madelinę. Po zdobyciu głowy ze studni obok domku ogrodnika i ciała lalki z szopy w tej lokacji, którą widzicie na mapie, możemy sprzedać ten wartościowy skarb za 20 tysięcy. Madelina podobno reprezentowała młodą wiedźmę z pewnej lokalnej legendy.
Does this look familiar to you?
Utwór muzyczny, który leci teraz w tle, możemy usłyszeć również w grze Blood z 1997 roku. Dzieci śpiewają tam po francusku, a tekst brzmi: wybierzmy się na spacer po lesie, podczas gdy wilka nie ma. Gdyby tam był, to by nas pożarł. Dzięki czemu idealnie wpisuje się w świat Resident Evil Village. Zaś utwór w piwnicach, który gra przy lalce Angie, słyszymy również w grze Lineage 2. Czyżby twórcy byli fanami tego MMORPG? Lalki to częsty straszak w grach i filmach. Patrząc na Angie, od razu kojarzymy najbardziej przerażającą filmową lalkę Annabelle. Oczywiście zaraz obok Chuckiego.
Capcom bardzo często sięga wstecz do nieukończonych projektów. Całą sekcję z laleczkami, które atakują głównego bohatera, widzieliśmy już przy okazji wczesnej wersji Resident Evil 4. Leon na skutek infekcji wirusem Progenitor miał halucynacje, w których atakował go przerażający Hookman, a także demoniczne kukiełki. Donna i jej szaty symbolizują żałobę, gdzie Angie w swojej sukni ślubnej jest odzwierciedleniem radości i życia. Strój żałobny to tak naprawdę odniesienie do mody, która panowała w XIX wieku i fotografii, które potocznie nazywano ukryte matki. Aby uspokoić dziecko oraz uchwycić idealną fotografię, mamy takich dzieci przywdziewały takie oto stroje. Twórcy nie ukrywali tego, iż czerpali inspiracje z wielu filmów oraz gier. Cała sekcja w piwnicach domu Beneviento to bez wątpienia odniesienie oraz swojego rodzaju hołd do dema Konami PT aka Silent Hills. Układa nam się to w całość, gdy widzimy charakterystyczne korytarze, monstrum, radio czy czerwone krwiste oświetlenie, studnia w piwnicach domu niczym z filmu Ring czy Milczenie owiec, a projektor jak w filmie Sinister. Na wczesnym etapie produkcji Donna Beneviento była lekarką, a jej dom był nawiedzony przez duchy. Jednak twórcy wraz z rozwojem gry odeszli od tego pomysłu na rzecz lalkarki oraz infekcji pasożytem Cadou, zaś wygląd lalki Angie zmienił się na przestrzeni prac nad grą. Do tego drewniana kukła, która leży na stole w piwnicach, przy pierwszych założeniach twórców zamiast niej miało znajdować się tam ciało podobne do żony Ethana. Zapewne odcinanie kończyn i grzebanie w zwłokach mogłoby wywołać wiele kontrowersji, więc również porzucono ten pomysł. Daniela Aiko to modelka, której twarz widzimy na obrazie w rezydencji Beneviento, ale Lisa Goodwin to również modelka, której twarz wykorzystano przy scenie z martwą Donną Beneviento. Twórcy wykorzystali jej wizerunek również przy projekcie matki, którą widzimy w finałowej scenie w autobusie, oraz dla samej Belli Dimitrescu.
Man blood.
Capcom, tworząc paranormalny fragment rozgrywki w domu pani Beneviento, wiele ryzykował, gdyż musiał się liczyć z tym, iż zatwardziałym fanom uniwersum może to się nie spodobać. Jednak spływające pozytywne opinie po premierze gry świadczą tylko o tym, iż rezydencja, sama Donna jak i Angie to strzał w dziesiątkę i idealne posunięcie ze strony twórców. Świetnie wykreowana postać, tajemnicza, mroczna, z przykrą i tragiczną historią w tle, Pokazuje, że takich kreacji w serii Resident Evil chcemy więcej i aż szkoda, że twórcy nie pokusili się o dłuższy wątek Donny Beneviento i aż dziwi, że tak poboczna postać zyskała wierne grono sympatyków. Jeśli są takowi w naszym gronie, zostawcie komentarz, podzielcie się z nami własnymi doświadczeniami z domu Beneviento, zajrzyjcie również na naszą stronę Facebook, wpadnijcie na Instagrama oraz zachęcamy do wspólnej dyskusji na serwerze Discord Resident Evil Polska. Bądźcie na bieżąco i do usłyszenia, Rezydenci Zła, w kolejnym filmie na tym kanale.